Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiejszy film będzie trochę inny niż większość, jakie znajdziecie na tym kanale. W ogóle długo się zastanawiałam, czy go nagrać, ale odkąd wrzuciłam tutaj film 50 faktów o mnie, w którym wspomniałam o tym, że kiedyś chorowałam na bulimię, to od tamtej pory regularnie dostaję wiadomości właśnie na ten temat, czy mogłabym nagrać tego typu film, jak wyglądała moja historia, jak pokonałam tą chorobę. Poza tym na Instagramie moim również czasami o tym wspominam i wtedy także po prostu zalewacie mnie wiadomościami, żebym coś więcej na ten temat powiedziała. No to postanowiłam nagrać taki film. Powiem Wam, że tak z perspektywy czasu, doświadczenia i że teraz mam większą świadomość, większą wiedzę na ten temat, to ja tak naprawdę nie chorowałam na bulimię. To było kompulsywne objadanie się, zmierzające właśnie w kierunku do bulimii, albo taka początkowa bulimia. Dlatego też szybko się z tym uporałam. Więc może powiem Wam, jak to u mnie wyglądało. Cała ta sytuacja miała miejsce 10 lat temu, jakoś na początku moich studiów. Ja w zasadzie zawsze się odchudzałam. Zawsze stosowałam jakieś diety, które właściwie nic nie zmieniały w moim ciele, albo zmieniały na jakiś czas, a później znowu wracałam do swojej wagi. No i na tych studiach postanowiłam, że w końcu coś z tym zrobię, ale tak już na poważnie. Po prostu wyznaczyłam sobie czas, napisałam sama sobie dietę, w ogóle kto tak robi. I poza tym byłam bardzo też zainspirowana ciałami Japonek, bo wtedy też zaczynała się moja pasja do Japonii, trochę obsesja i bardzo chciałam wyglądać jak Japonki, czyli chudo. Może nie bardzo chudo, bo ja nigdy nie chciałam być bardzo chuda, tylko po prostu troszkę schudnąć. No i rzeczywiście po 2 miesiącach, nie powiem Wam, co jadłam, bo nie chcę tutaj nikogo zainspirować, to jest bardzo niezdrowy styl życia i nie chcę, żeby ktoś się na tym wzorował. W każdym razie po 2 miesiącach udało mi się schudnąć 15 kilo. 15 kilo! To jest, jak teraz o tym myślę, to to jest po prostu jakaś abstrakcja. Bo najlepsze jest to, że ja tego nie widziałam. Jak większość osób, które są na restrykcyjnej diecie. I moim takim celem było po tych 2 miesiącach wrócić do normalnego jedzenia. Oczywiście mi się to nie udało, bo za każdym razem jak zjadałam trochę więcej, to po prostu myślałam, nie, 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 muszę znowu wrócić do tamtej mojej diety. No ale nie można żyć całe życie na tak niskokalorycznej diecie, na której ja byłam. I właśnie wtedy się zaczęły moje napady. To były takie napady, że pamiętam szczególnie jeden bardzo charakterystycznie. Byłam sama w domu i miałam ogromną ochotę na słodkie bułki.
Słodkie bułki to jest jedna z tych rzeczy, do której mam ogromną słabość. Poleciałam do sklepu, słuchajcie, kupiłam tych bułek chyba z 5. Wróciłam do domu, zjadłam je. Ostatnią to ja, słuchajcie, już wpychałam na siłę w siebie. Po czym po zjedzeniu jej ja stwierdziłam, że ja jeszcze chcę te bułki. Wyskrobałam jakieś ostatnie drobniaki, jakie miałam i poleciałam do tego sklepu i kupiłam znowu tam chyba ze 3 czy 4 te bułki. Przybiegłam do domu i znowu je zjadłam. Znaczy ja ich nie jadłam, ja je wpychałam. Dosłownie ręką pchałam do gardła na siłę. I właśnie to był pierwszy dzień, kiedy ja później musiałam to zwrócić, no bo nie byłam w stanie, mój żołądek wręcz odmawiał posłuszeństwa, wszystko mnie tam bolało i stwierdziłam, że ja po prostu to zwrócę. I tak się to wszystko zaczęło. Zobaczyłam, że mogę dużo zjadać, później to zwrócić i tak naprawdę nic nie przytyję, co było błędnym kołem. To wszystko trwało tak około pół roku, z tego co pamiętam. I ja w pewnym momencie powiedziałam stop, ja już tego nie chcę, po prostu już tego nie wytrzymuję. Jestem z tych osób, które jednak nie lubią bólu. Już wolałam znowu być gruba, niż cierpieć i cały czas czuć ból tego brzucha, ten taki okropne uczucie w przełyku, ból gardła. No coraz więcej było tych różnych dolegliwości i stwierdziłam, że ja po prostu zacznę w końcu normalnie jeść. No i zaczęłam jeść normalnie. Oczywiście miałam bardzo dużo wyrzutów sumienia i to, co się wtedy działo w mojej głowie, to powinien się tym zająć jakiś psycholog albo psychiatra. Natomiast ja stwierdziłam, że się sama z tym uporam. Udało mi się, ale wielu osobom to się nie udaje. Ja sobie zdaję z tego sprawę i to, co ja tutaj mówię, to jest moja historia. Nie chcę, żebyście robili to co ja. Jeżeli nie czujecie się na siłach pokonać samemu tą chorobę, to zgłoście się do specjalisty. Naprawdę, bo to nie są żarty. Mi też bardzo pomogło wsparcie rodziny. Ja nie ukrywałam tego przed nikim, bo mam bardzo dobry kontakt z mamą, z rodzeństwem, wszyscy o tym wiedzieli i nie robiliśmy z tego jakiegoś dużego halo. Dlatego mi też to ułatwiło zerwanie z tym. W żaden sposób nikt mi tego nie zabraniał, nie pouczał, więc ja miałam się komu wygadać. Robiłam to otwarcie, nie chowałam się przed nikim, nie uważałam tego za jakąś tajemnicę, co u większości dziewczyn, czy też chłopaków, którzy zmagają się z tym problemem, jest bardzo częste. Jeżeli cierpicie na tą chorobę, to proszę Was, porozmawiajcie, może nie ze specjalistą, jeżeli Tak bardzo się tego boicie, to z rodziną, z przyjaciółmi, z kimś, z kim macie bardzo dobry kontakt, z kim możecie gadać o wszystkim, żebyście się po prostu wygadali. Oprócz tego bardzo mi też pomogły studia, na które później poszłam, żywienie człowieka i ocena żywności, ta cała pasja do zdrowego stylu życia i zobaczyłam, że tak naprawdę mogę schudnąć i czuć się dobrze, po prostu zdrowo się odżywiając. To jedzenie jest przepyszne. Na początku tej drogi do zdrowego stylu życia na pewno każdemu jest ciężko, ale później widzicie naprawdę same pozytywy. Wasze włosy, wasza cera, paznokcie, nastrój, no wszystko zmienia się o 180 stopni. Oglądałam też bardzo dużo blogów na temat właśnie zdrowego stylu życia i raz natknęłam się na taki o dziewczynie, która właśnie wychodziła z anoreksji. I nie pamiętam, czy to była porada od jakiegoś psychiatry, do którego ona chodziła, czy po prostu ona sama wpadła na ten pomysł i zobaczyła, że jej to pomaga, ale ona, słuchajcie, robiła każdemu jedzeniu zdjęcie, opisując oczywiście to na swoim blogu. Opisywała też tam, jak się czuje po zjedzeniu każdego posiłku oraz bardzo wkręciła się w sport. Tą taką niezdrową obsesję na punkcie swojej sylwetki ona przekształciła na zdrową obsesję, jeżeli można to tak nazwać, i po prostu pokochała sport. Przerzuciła się z tego katowania swojego ciała na udoskonalanie go, po pierwsze zdrowo się odżywiając, po drugie prowadząc aktywny tryb życia. I właśnie to też może być dla Was taka motywacja, żebyście po prostu przerzucili się z tego niezdrowej obsesji na jakąś zdrowszą, żebyście odkryli jakąś pasję. Sport jest właśnie bardzo dobrym rozwiązaniem, tylko nie taki obsesyjny, żebyście się nie katowali na tych siłowniach, czy tam biegali 50 razy dziennie, tylko właśnie takie zdrowe podejście. I jeszcze taka bardzo ważna kwestia. Nawet jak zmienicie swoją sylwetkę, a nie zmienicie sposobu swojego myślenia, to nic się nie zmieni w waszym życiu. Niby schudniecie, ale nadal coś tam wam nie będzie pasować, czy dalej będziecie chcieli chudnąć. Musicie najpierw się zająć swoją głową, poukładać sobie tam wszystko, zaakceptować siebie, pokochać siebie, bo naprawdę każdy z Was jest wyjątkowy. Dziewczyny, ja wiem, zwracam się głównie do dziewczyn, bo od nich otrzymuję te wiadomości. Ja wiem, że to jest bardzo ciężkie w tych czasach, Zaakceptować siebie w pełni, zwłaszcza jeżeli wszędzie wokół otaczają nas modelki, piękne ciała, zdjęcia na Instagramie, po prostu jakiś nierealny świat. Ale spróbujcie to zrobić i nie porównujcie się do innych. Nie porównujcie się do koleżanek, nie porównujcie się do gwiazd, do jakichś tam znanych osób, celebrytów. Porównujcie się jedynie do siebie. Do siebie z poprzedniego dnia. Czy coraz lepiej się czujecie, czy coraz lepiej Wam to wszystko wychodzi. Jedynie z tym możecie się porównywać. I jeszcze raz na sam koniec powiem Wam, że ja nie jestem żadnym ekspertem. Ja tutaj dodaję filmy i ten również film po to, żeby Was zainspirować, zmotywować do czegoś, doradzić, pomóc, co Was tak popchnie naprzód. Jeżeli macie ten problem, to może właśnie stwierdzicie, że tak, teraz już wiem, co zrobić, ja z tym kończę, albo ja idę do specjalisty, tak, którego tak długo unikałam. Ja Wam chciałam przedstawić moją historię. Wasze możliwe, że wyglądają inaczej. Niektóre dziewczyny zmagają się z tym problemem od lat i nic się nie dzieje. No i ja zdaję sobie z tego sprawę, że to jest bardzo poważna choroba, bardzo trudny temat i u każdego inaczej wygląda. Więc dlatego uprzedzam Was, że no tak jak mówię, ja nie jestem ekspertem. Ja po prostu chciałam się z Wami podzielić tą niezbyt łatwą historią. Mam nadzieję, że też może jest tutaj ktoś, kogo przestrzegę przed tym problemem, bo na przykład chce schudnąć i już jest na jakiejś restrykcyjnej diecie. Jeszcze raz Was namawiam do tego, żebyście uwierzyli w siebie, bo jeżeli ja to pokonałam, inne osoby to pokonały, to Wy również jesteście w stanie. Zachęcam Was również do podzielenia się Waszymi historiami w komentarzach. Możecie również napisać, jakie są Wasze sposoby na lepsze znoszenie tej choroby, na pokonanie jej, jak Wy sobie z tym radzicie, żeby tutaj zabrzmiała taka bardzo pozytywna atmosfera i żebyśmy sobie tutaj okazali bardzo dużo takiego ciepła, wsparcia. Chciałabym uniknąć jakichś negatywnych komentarzy czy pouczania innych osób. I co? I tym optymistycznym akcentem ja się z Wami żegnam. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście więcej takich szczerych filmów widzieć na moim kanale. No i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia!